Cześć, witam Was bardzo serdecznie w środę o godzinie 13 na kanale Pogromcy Betów. Kolejne dwa typy już przygotowane na pierwszym progu progresji za 25 zł, co oznacza, że wczoraj zielony kupon, który właśnie widzicie na ekranie, widzicie też na ekranie, od razu powiem, Excela, do którego dostęp macie w opisie filmu, jeżeli chcecie sobie zobaczyć, na czym w ogóle progresja polega, to zerknijcie na początkowe filmy z tej serii. Jeszcze co, w opisie filmu macie linki do mediów społecznościowych, Instagram, TikTok i Facebook są do waszej dyspozycji. Na Facebooku zwłaszcza sporo promocji, konkursów, w których do wygrania bonusy na zakłady na SUPERBET, bo na SUPERBET sobie tutaj stawiamy. Ja przypominam jeszcze o innych promocjach przygotowanych przez SUPERBET. Jeżeli wejdziecie na stronę bądź aplikację SUPERBET, zakładka promocje jest do waszej dyspozycji. Tam znajdziecie bardzo dużo rzeczy, chociażby taką promocję, która nazywa się American Dream. No i właśnie z tej promocji dzisiaj dla Was przygotowałem jeden z typów. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu PBVIP, Wasz pierwszy depozyt do 50 zł zostanie podwojony, otrzymacie freebet 34 zł, a przez cały tydzień chroni Was cashback do 500 zł. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Łapka w górę, jeżeli ten film będzie Wam się podobał, subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne typy. A ja lecę właśnie z nimi, z typami. Pierwszy typ, tak jak powiedziałem, będzie pochodził z tej promocji American Dream. O co chodzi w samej promocji? Zerknijcie właśnie w zakładkę promocję, gdyż jakbym miał zacząć to tłumaczyć, nie starczyłoby czasu. Jeżeli chodzi o typ, to NBA i typ wspomagany przez chłopaków z grupy na Facebooku. Pierwsze spotkanie, które dziś wezmę, to już sobie tutaj rozwinę koszykówka NBA. No i mamy spotkanie dzisiaj w nocy pomiędzy Toronto Raptors a Indiana Pacers. Co mogę powiedzieć o tych dwóch drużynach, to to, że Toronto jest jedną z najgorszych drużyn w tym momencie w lidze. Nie pomaga też fakt, że stracili oni właśnie swojego lidera. Z drugiej strony Indiana, która no nie zaczęła dobrze z tego sezonu, natomiast miała bardzo ciężki kalendarz. W tym momencie mecz jest idealny na to, żeby odbić się od może nie tyle dna, ale żeby wrócić na te właściwe tory. Jeszcze można powiedzieć, że do Indiany wracają podstawowi starterzy, dlatego ta gra będzie wyglądała coraz lepiej i właśnie tu upatruję szans dla Indiany. Zwycięstwo po kursie 1,90. Właśnie tak sobie stawiamy w tym spotkaniu. Drugie spotkanie będzie pochodziło już z piłki nożnej. Dziś w środku tygodnia gra Serie A. Wczoraj Serie A również typowaliśmy, bardzo ładnie zazielenił się nam mecz Milanu, dlatego dziś weźmiemy sobie mecz Romy, konkretnie Romy z Cagliari.
W tym momencie Cagliari okupuje ostatnie miejsce w lidze, z tym, że gra Cagliari nie jest aż tak zła, na jaką może wyglądać. W sensie miejsce w tabeli nie jest adekwatne do gry. Natomiast są tam, gdzie są. Jeżeli porównamy ich porównamy skład Cagliari do składu Romy, oczywiście faworyt w tym spotkaniu nam się klaruje od razu. Kursy mówią też również same za siebie. 1,63 na zwycięstwo Romy w tym spotkaniu, ale jeżeli wejdziecie sobie na SUPERBET, na stronę główną i w zakładce Super Oferta mamy to samo spotkanie po podwyższonych kursach. Mianowicie, już wam powiem, jak to wygląda. Tak jest, Cagliari Roma w tym momencie 1,70 podwyższony kurs przez SUPERBET. No i ten zakład sobie właśnie w tym momencie biorę. Roma lekko może nie tyle podrażniona tą przegraną w europejskich pucharach z Bodo Glimt. Wyszła na mecz z liderującym Napoli i udało się zatrzymać piłkarzy z Neapolu przez piłkarzy Jose Mourinho. Bardzo dobre spotkanie, zwłaszcza w defensywie rozegrane przez AS Romę. W tym momencie jadą oni do Cagliari, gdzie są, tak jak już wspomniałem wcześniej, w roli faworyta i według mnie się z tej roli wywiążą znakomicie. Roma wygrywa to spotkanie, kurs 1,70 podwyższony przez SUPERBET. 25 zł postawione na ten zakład, ponieważ próg pierwszy i zakład jest w tym momencie postawiony. No i co? Został nam tylko na koniec odcinka mecz konkursowy. Mecz konkursowy, który dziś będziecie obstawiać w komentarzach. Weźmy sobie, widziałem tutaj spotkanie pomiędzy właśnie West Ham kontra Manchester City, dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola, no i nickiem SUPERBET, wiadomo, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Spotkanie zaczyna się 20:45. Jeżeli chcecie zgarniać 50 zł, to taki komentarz musicie napisać poniżej. No, zgarnie go tylko jedna pierwsza osoba. Dobra, to by było na tyle. Ja wam życzę zieloności i mam nadzieję, że tak jak wczoraj i przedwczoraj widzimy się jutro z zielonym kuponem. Trzymajcie się, cześć.